No cześć kochani, słuchajcie, obiecałem rozwiązanie e, konkursu dwudziestej będzie, już jest lekki poślizg, jak widać. E, słuchajcie, e, wielu z Was e, próbowało, e, wielu z Was się udało. E, natomiast mistrzem w liczeniu i najszybszą osobą był kolega Marek Dudek. E, moje serdeczne gratulacje. E, baniaków jest sześćdziesiąt sześć. Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Słuchajcie. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, zapluć się można, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć, jeszcze sześć się zmieści. Także jeszcze raz serdeczne gratulacje. Z tego co pamiętam, tam padły jeszcze dwie poprawne odpowiedzi i one też będą nagrodzone jakąś nagrodą pocieszenia, myślę. Także, także to też, kochani, się spodziewajcie, bo mm, nagroda się należy chociażby za to, że chciało wam się liczyć, a jeszcze, że trafiliście, też w ogóle fajnie. Słuchajcie, tak więc, drogi Marku, kotniczek trafia do ciebie. Będę prosił cię o jakiegoś, jakiś adres do wysyłki. Jeszcze raz moje serdeczne gratulacje, a w przyszłym tygodniu zrobimy konkurs jeszcze jeden. Tam nagrodą będzie zestaw ogrodu wertykalnego Aqua Versa Garden Aquela. Taki pojedynczy zestaw, czyli na akwarium sześćdziesiąt, no setkę da się z tego ogarnąć, tak jak macie u mnie, u mnie na te siedemset dwadzieścia.
Mm, dzięki kochani, dzięki za zabawę. Widzę, że się chyba podobało, więc jeśli się podobało, to dajcie łapę w górę, a takich konkursów mogę robić właściwie co tydzień, bo nadwyżki staffu są spore i faktycznie warto się tym podzielić z Wami w jakiś zabawny sposób. Mam nadzieję, że teraz trochę lepiej słychać, ale to tylko dlatego, że wyłączyłem na chwilę pompkę i wiatraki, co zmieni się już za chwilę. Uwaga. Ja się z Wami żegnam, bo nie będzie słychać nic. Gratulacje i do następnego. Hej!